Cześć, z tej strony Konrad z Komon Bikes. Dzisiaj powiemy Wam o kilku ciekawostkach i o sztucznej inteligencji zbierającej dane i przenoszącej je na tą maszynę. A opowie Artur.
Cześć, witam wszystkich. Będziemy rozmawiać o systemie I D Match BikeLab. Jest to system fittingowy. Głównym właścicielem jest Selle Italia, specjalista od siodeł. I jak to Włosi, miłość do kolarstwa, więc przenoszą co mogą, jeżeli chodzi o tą miłość na nasze rowery. Działamy sobie na systemie I D Match BikeLaba.
Okej.
Jest to urządzenie, które jest przede wszystkim bardzo mocno powtarzalne. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ten fitting za każdym razem będzie powtarzalny.
Okej.
Opiera się to na zebraniu antropometrii, na zebraniu danych budowy stopy, czy ma wady, czy nie wady, ustawienia bloków, komponentów. Siadasz sobie na maszynę i jest próba dynamiczna.
Ja zadam od razu pierwsze pytanie, bo mm, nigdy nie korzystałem z tego. Jak to działa? Siedzisz sobie przy komputerze i na komputerze jakimiś przyciskami przesuwasz to wszystko, czy po prostu tutaj ręcznie musisz pokrętełkami wszystko zmieniać?
Absolutnie, absolutnie nie. Już to jest automatyka. Pół godziny trwa próba dynamiczna i system, mając wszystkie dane na temat Twojej budowy antropometrycznej, komponentów, jakie są w rowerze, tego, co Ci przeszkadza na rowerze, jaki typ sylwetki chcesz ustawić, jaki to rower.
Okej. Okej.
System sobie to analizuje i pod Tobą zmienia, że tak powiem, pozycję komponentów i optymalizuje pod zadane zadanie.
Czyli on i do roweru...
Jeżeli to jest sylwetka komfortowa, to stara się ustawić to jak najbardziej komfortowo.
Okej.
I tutaj algorytm odwala dużo roboty. Na początku byłem nawet, bym powiedział, mało ufny i chodziłem z goniometrem i analogowo jeszcze go kontrolowałem przez jakieś sto fittingów.
No bo to jednak ma maszyneria. Okej.
Teraz zrobiliśmy ich ponad pięćset i mogę to puścić i nie ma z tym problemu.
Działa.
Działa, jest bardzo dobrze.
Czyli tak, i sfitujesz rower szosowy, triatlonowy.
M T B, gravela, cyklokrosa, czasówkę. To jest bardzo fajne urządzenie.
Czyli co? Re <laughs> reasumując, siadam sobie na to,
Tak.
robię próbę, a później maszyna sama się ustawia tutaj pod, pod...
Pod tobą.
Ale trzeba zejść z tego.
Jak już mamy wynik... Tak. Nie, nie, nie. Ty siedzisz, podczas jazdy jest próba dynamiczna.
Okej.
I system pod tobą zmienia odległości komponentów, widzi kąty stopy, kolana, biodra, barków, łokcia i on to sobie analizuje i stara się zrobić referencję konkretnie dla Ciebie.
Czyli w trakcie. Okej, czyli on w trakcie jazdy i się przesunie do przodu, do tyłu.
Dokładnie. Do, do góry, do dołu. A jak już mamy tą sylwetkę referencyjną,
Ale musisz y, tak tutaj pod kątem ramienia korby, to już pod kątem przekroku do, samemu trzeba wcześniej dopasować.
nie, bo jak sobie zrobimy to, co Ci mówiłem na początku, czyli zebranie antropometrii, to na podstawie tego system nam zaleca pewne rzeczy dla Ciebie, czyli jaka długość korby jest dla Ciebie, powiedzmy, dobra, jakie siodło powinno być, jaka szerokość, jaka szerokość kierownicy.
Okej. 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 I
Oczywiście, jeżeli się uprzesz, że chciałbyś korbę sto siedemdziesiąt dwa i pół, a nie sto siedemdziesiąt, bo taką masz w rowerze i finansowo Cię nie stać na to, żeby to zmienić obecnie, to my w systemie zmieniamy, że u Ciebie pozostaje korba sto siedemdziesiąt dwa i pół, pomimo tego, czy tam, sto siedemdziesiąt, tak.
Tego, co rekomenduje system.
I wtedy to ustawiamy też na maszynie, więc jest to odzwierciedlone, e, fizycznie, jak tu sobie siedzisz.
Okej. Spoko.
Jak już mamy tą referencję, to później sobie możemy przenieść tutaj w osi X i Z, e, laserem wszystkie wymiary na rower.
Okej.
Takim punktem wyjściowym dla systemu jest, e, oś suportu, która jest zawsze niezmienna i od tego ustawiamy sobie wysokość siodła i cofnięcie w stosunku do suportu i podobnie tak.
Okej. Czyli tu później montujecie rower i, i przenosicie wszystkie, wszystkie wymiary.
Też możemy zadziałać inaczej, czyli mieć Twój rower, z niego zebrać wstępne wymiary, przenieść na maszynę jako startowe i korygować te
Okej. A, fajnie. I wtedy patrzeć, co maszyna podpowie.
dokładnie rzeczy.
To ciekawe. To ci, już patrzeć pod te przyzwyczajenie, które, które osoba ma i ewentualnie to, z czym, z czym, z czym przychodzi.
Tak, korygujemy. Jeżeli jest, wiesz, bardzo źle, no to odbiegnie to bardzo mocno od, e, tego, co jest na Twoim rowerze, ale to wtedy rozmawiamy z klientem.
No dobra. Ale to ja mam teraz takie pytanie. Przykładowo, jeżdżę trochę i przychodzę i mówię, słuchaj, bolą mnie plecy. Stawiacie rower, odzwierciedlacie te mm, ustawienia, które są na rowerze, ale bolą mnie plecy.
Mhm. Zaznaczam w systemie, że bolą Cię plecy.
A zaznaczasz w systemie, że bolą cię plecy.
Tak, mamy tam taką skalę buziek od uśmiechniętych do bardzo smutnych.
Okej. Okej.
Trzy buźki pierwsze to jest dyskomfort, później przechodzimy w strefy bólowe.
Okej.
Później mamy zaznaczone, ile to trwa miesięcy podczas użytkowania roweru.
No to ciekawe.
Jeżeli jest coś wynikiem powypadkowym lub pooperacyjnym, co może mieć negatywny wpływ na te Twoje odczucia, to też zaznaczamy sobie traumatic, że tam się coś działo o, tego typu i to jest taka czerwona lampka dla systemu, że on się musi na tym bardziej skupić.
No to fizjoterapia wtedy. Okej. Nieźle. Ten system od kiedy jest w Polsce?
W Polsce jest tak naprawdę bardzo długo, bo pierwsza komercyjnie maszyna na świecie stanęła w Polsce w Lublinie.
Okej.
Tak, i to wynikało z tego, że stoi sobie to w mm, klinice prywatnej, gdzie właścicielem jest właściciel systemu Selle Italia Bike Lab. Tam jest ich inwestycja, prowadzą tam rehabilitację, różne rzeczy i wstawili tą maszynę jako taki dodatkowy element, żeby sobie testować.
Okej. Czyli Włosi. Testowy.
Ale jest to tam, powiedzmy, niewykorzystywane, jeżeli chodzi o potencjał.
Okej. Okej.
Także tak to wygląda sobie.
Spoko. Pod kątem właśnie takiego bike fittingu to jest zupełnie coś innego, co, co robi reszta rynku, bo reszta rynku wydaje mi się odczu- działa na odczuciach takich e, nie sztucznej inteligencji, a, a działa na tych odczuciach powiedzmy, nie wiem, no wyuczonych, wy, wytrenowanych, wyszkolonych.
I tak i nie. Tutaj przede wszystkim cała biomechanika jest wzięta pod uwagę.
Okej.
Nie jesteś ty pomijany jako człowiek, czyli indywidualnie antropometria, bo trzy osoby o twoim wzroście mogą mieć zupełnie inne proporcje ciała, tak?
No, na pewno.
I mogą potrzebować zupełnie czegoś innego.
Wszyscy jesteśmy inni. <laughs>
Nawet taka rzecz jak rotor miednicy, który pozwala ci się tu zginać, u każdego ma inny poziom e, zakresu i to wpływa, i to wpływa na to, jak możesz mieć daleko kierownicę, jak nisko.
Ja jak ten...
Oprócz tego twój brzuch, czy nie będziesz się zamykał na przykład tutaj z udem i z przeponą.
No tak. Ja jak ten kaczor to mam taki, wiesz, kuper wypięty, więc u mnie zawsze inaczej.
Ale każde urządzenie, chcę powiedzieć, jest podłączone do serwera głównego we Włoszech i wszystkie te badania z dziewięciu lat na rynku, z każdej maszyny na świecie spływają sobie do serwera i oni sobie to analizują.
Okej. Okej.
Mogą wpływać na korekty, robić upgrade'y, zmieniają się założenia antropometryczne, jakieś tam właściwie biomechaniczne, przepraszam, nie antropometryczne.
Czyli tutaj mamy taką pełną analizę.
I oni są w stanie reagować na to. Zmieniają się trendy w geometrii roweru, są w stanie na to reagować, a nie tak, że coś piętnaście lat temu stworzono i sobie martwo leży i się nie, nie uczy.
Okej. Okej. Czyli co możesz stwierdzić tak jakby jasno, jeżeli miałbyś, nie wiem, fitować bez tego systemu, to, to jest taki system, który ułatwia ci na co dzień pracę i...
Ułatwia mi pracę, ale też ułatwia klientowi cały proces, bo ta biomechaniczna próba trwa u Ciebie pół godziny. Nie ma sytuacji, schodzisz z roweru, wsiadasz, schodzisz, wsiadasz, co może wprowadzać przekłamania.
Okej. No...
Bo nie, nie zawsze usiądziesz na to miejsce, co siedziałeś poprzednio, a za dwudziestym razem zejdź, wejdź, jak się Ciebie fiter zapyta, czy jest lepiej, to Ty już po dwóch godzinach mówisz, tak, tak, jest lepiej.
Okej. Okej. Zgłupiejesz. Dobra, to, to ja mam, to, to, to mi przychodzi taka, ta, takie pytanie, które miałoby, nie wiem, na celu jakby mm, trochę te zwierciadło odwrócić, bo dla mnie brzmi to tak naprawdę dobrze.
Mhm.
Jak często klienci albo osoby po fittingu wracają i mówią, kurde, tu mnie boli, tam mnie boli, ile, ile tych poprawek później jest?
Trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Fitting jest e, rozwiązaniem, które pomaga nam ćwiczenie fizyczne, czyli jazdę na rowerze, wykonywać poprawnie. To nie jest remedium na wszystkie dolegliwości.
Tak. No na pewno.
No bo to są zaszłości z naszego dzieciństwa, z trybu pracy, życia.
To...
Jeżeli nie zadbamy o organizm dodatkowo, to nawet najlepszy fitting nie zniweluje tych wszystkich rzeczy negatywnych.
Znaczy z tego, co ja też słyszałem i fiterzy mówią, że jakby po fittingu e, jeździmy, jeździmy, jeździmy i nasz organizm dalej jakby przystosowuje się do tego roweru, przyzwyczaja się, ale później też ewaluuje, zmienia się i te, te mięśnie się rozciągają, dopasowują i po jakimś czasie też mogą wymagać i potrzebować innej pozycji.
Masz około Jest zawsze możliwość skorygowania tego. Jest to bardzo szybko, bo mamy te wszystkie wyniki Twojego ciała, jeżeli chodzi o budowę, więc mamy to w systemie.
Okej.
Przychodzisz, mówisz, chcę zrobić redefinicję sylwetki. Jeździłem endurance'owo, chcę bardziej sportowo. Wrzucamy sobie zadanie sportowo, Twoje wszystkie dane zasysamy, siadasz, Pół godziny i wiemy, jaki jest wynik.
Pół godziny. No to szybka piłka.
Dokładnie, nie musisz siedzieć znowu dwie trzy godziny i tam rzeźbić sobie.
Okej.
E, obecnie na ponad pięćset fittingów miałem dwa przypadki poprawek. Jeden dotyczył pana, który przyszedł, zrobił fitting i za dwa dni zadzwonił, mówił, że nie, bo jest inaczej niż miał. No to, <laughs> to jest trochę śmieszne.
Czyli, przy, czyli przyzwyczajenie jednak stare zostało.
Nie wiem, po co w ogóle ten pan robił fitting, jeżeli nie chciał inaczej mieć ustawionego roweru niż ma, bo dla niego ważne było to, co tu i teraz przyzwyczajenie, a nie to, co jest prawidłowe.
Okej. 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 Okej.
Więc zawsze mówimy, że jest około cztery tygodnie resetu pamięci mięśniowej, żeby zacząć pracować na korzyść tej właściwej sylwetki.
To na pewno. No bo ten pierwszy efekt najczęściej po fittingu jest taki, że ludzie mówią, a trochę mnie boli tu, trochę ciągnie tu i tak dalej.
Nieprawda, nieprawda.
Nie?
Znaczy, problemem u ludzi jest z reguły to, że często próbują podnosić kokpity, przybliżać i zaczynają się kompresować na tym rowerze, obciążać mocniej plecy, barki, ręce.
I narzekać. Okej.
Fitting często obniża im sylwetkę, wydłuża i oni są zdziwieni, że luźniej na plecach, mniejszy ciężar na rękach i, i robią duże oczy, bo to jest wbrew logice, która jest tam gdzieś utarta w głowie.
Jest coś jeszcze ważnego, na, na czym powinniśmy się skupić pod kątem e, samego fittingu albo dopasowania właśnie takich parametrów, które pozwalają nam, e, nie wiem, być bardziej efektywny, żeby nam było wygodniej.
Tak. Tak, są dwie rzeczy. Jeszcze wspomnę a pro-, a propos fittingu. E, pozwala to też dobrać rozmiar roweru nam wcześniej przed zakupem, to po pierwsze.
Okej.
A takim tematem końcowym jest dla mnie wkładka customowa do obuwia.
Okej.
To jest taka kropka nad i. E, ona wspiera łuk stopy, pozwala nam efektywniej przenosić energię podczas pedałowania. E, wtedy wektor siły działa nam właściwie na kolano, nie ma rotacji kolana, biodra przy naciskaniu.
Okej.
Łuk stopy jest wspierany, nie betonowany, bo to jest bardzo ważne. Kiedyś wkładki i jeszcze w niektórych miejscach są robione tak, że blokują maksymalnie stopę, ale ona wtedy nie pracuje. Mięśnie, ścięgna, to wszystko przestaje być napięte, leży rozpłaszczone jak żaba i nie działa właściwie. A ta wkładka, którą robimy Foot Balance'a, ona wspiera nam łuk stopy, pozwala tej stopie w krytycznych momentach tam zapracować, ale ją wspiera. Cały czas jest napięta. Nie działa jak orteza na kolanie, która trzyma staw w właściwym położeniu, ale wszystko dookoła się osłabia.
Miejsce.
Podobnie dzieje się ze stopą. Jeżeli mamy takie wkładki z półki, jak ja to mówię, defaultowe, które proponują producenci, to po pierwsze nie wiemy, co to znaczy średni łuk podparcia, wysoki i niski, bo u każdego może być inny.
Są trzy różne.
Tak. Też nie jesteśmy symetryczni. Często mamy tak, że te wkładki zrobione customowe mają różne łuki wsparcia. I takie wkładki z półki nie będą działały. Po drugie, te wkładki z półki, tak jak mówię, betonują bardziej stopę. I często w ortopedii, często w ortopedii,
Ja mówię cały czas, no, no, tak, bo ja już to wszystko słyszałem i, i, i mam te wkładki, są naprawdę świetne.
często w ortopedii właśnie są te wkładki takie betonujące stopę.
I wtedy pan mówi ortopeda, proszę robić dodatkowo ćwiczenia na stopę, takie, takie, takie i takie. Ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć wkładkę posiada, ćwiczeń nie robi. I na tym się kończy historia wkładki, która ma nam pomagać, a nam finalnie nie do końca pomaga.
Ja miałem, ja miałem taki pierwszy efekt, jak to... Ja pierwszy efekt, jaki zauważyłem, jak miałem te wkładki, to jest to, że zupełnie stopa inaczej w bucie leży i faktycznie jakbym miał więcej mocy, nie?
No to można pokazać na stopie trupa. Się możemy uśmiechnąć. Jeżeli mamy stopę i ten łuk tu jest wsparty, to nie ma opcji takiej, że stopa szuka kontaktu z podeszwą przy naciskaniu. Widać, co się dzieje tutaj z piętą, ona sobie ucieka, kość piszczelowa, strzałkowa sobie ucieka, ale też stopa nam się wydłuża fizycznie, co powoduje, że jeżeli ktoś ma buty dobrane prawie na styk, to gdzieś tam tutaj zaczyna to sobie kolidować, tak?
Okej. Fajnie. Fajnie, że macie trupa na pokładzie.
To mój taki e, tajemniczy pomocnik.
<laughs> Nie, ale to, to ma sens, że jeżeli ta, ta stopa ma tutaj więcej podparcia, no to, no to jest w stanie generować więcej mocy, tak? I, i być bardziej efektywna, tak? No bo jak jest wypłaszczona, no to jakiś taki platfus.
Przede wszystkim wtedy to, co Ci mówiłem, jeżeli naciskasz i szukasz, szukasz podparcia tu przy przeniesieniu siły, to rotuje kolano i wtedy siła nie działa bezpośrednio na kolano, tylko na przykład gdzieś z boku.
Takie pedałowanie. Okej.
Stąd się mogą brać kontuzje, bóle.
I też bóle tutaj na zewnętrznej części.
Dokładnie.
Artur, dziękuję za te kilka słów na temat fittingu.
Proszę bardzo.